Nadszedł czas na Diablo dwa, a zarazem Hammerdinera, czyli jeden z najlepszych buildów. Podstawa, ośmiu graczy dla większej ilości doświadczenia. Do tego jak zawsze wyruszamy najpierw w bój, aby zdobyć trochę poziomów, by móc jak najszybciej odblokować sobie święty płomień i dopiero wtedy zaczniemy szybkie niszczenie przeciwników. Tylko wpierw dobrze byłoby zrobić kilka zadań. Dokładnie to będę chciał zrobić wszystkie zadania, ale to drobny szczegół. Oczyśćmy tę jaskinię, przy okazji zdobądźmy poziom, po czym zainwestujmy we wcześniej wspomnianą umiejętność. Gdy oczyścimy całą jaskinię, możemy zresetować umiejętności, aczkolwiek będzie to dopiero przydatne dużo później. Aktualnie bardziej powinna nas zainteresować zimna równina i kolejne zadania. A i jak zawsze, będę walczyć z każdym, doświadczenie to doświadczenie. Odwiedźmy Orlicę, szybko zróbmy z nią porządek, a później odwiedźmy dwie krypty, gdzie czeka na mnie sporo elitek, czyli dobry zastrzyk doświadczenia i jeszcze kilka skrzynek. Ale w nich oczywiście niczego dobrego nie ma, no bo jakby mogło być inaczej. Tak czy siak, wiecie po co się tam udałem, po doświadczenie. Kolejnym celem będzie pociągnięcie wszystkich pozostałych zadań do przodu. Jeżeli graliście w Diablo dwa, to na pewno wiecie, co będę teraz robił. Ot, znalazłem przypadkiem książkę z zadaniem, szukałem elitek, bo z nich zawsze sporo doświadczenia leci i pasek szybko się uzupełnia. Są też kozłoludzie, albo kamienie, z których można stworzyć portal do Tristram, ale nie wyprzedzajmy faktów. Najpierw to ja muszę odnaleźć ukryte przejście podziemne. Tam również znajdzie się sporo innych przeciwników i opcjonalne zejście jeszcze niżej. Dodatkowe elitki, skrzynka, zawsze git good. A jeśli nie, to będzie również stąd wyjście, gdzie od razu znajdę potrzebne mi drzewo i jego strażnika. Jak to walki na tym poziomie normalnym, zagrożenia nie ma. Po chwili znalazłem portal miejski, wróciłem do miasta, poszedłem do Akary i odblokowałem kamienie z kręgu. W samym Tristram, jak zawsze, ratujemy Dekarda, plus mamy tutaj sporo przeciwników, kilka elitek dla przyczyn wiadomych się oczywiście znajdzie, jeszcze do tego kowal, no i muszę jeszcze przyznać, że naprawdę świetny jest ten święty płomień na początek. Co kilka tików atakuje wszystkich dookoła, a dodatkowo ładnie podnosi moje obrażenia. Obecnie rzecz obowiązkowa. Znaleźć portal, odkryć gdzie jest wieża i udać się pięć poziomów w dół do hrabiny. Tylko po drodze trochę przeciwników na mnie czeka. A wy jak gracie w Diablo? Walczycie z każdym czy biegacie od bossa do bossa? Czy może jeszcze w jakiś inny sposób? Dajcie znać. Tak czy owak hrabina, którą będę musiał odwiedzić kilka razy, aby uzyskać od niej runy potrzebne mi do stworzenia kilku przydatnych słów runicznych. Tak, kilka razy będę musiał ją odwiedzić, za to potem będę miał Taletha oraz Tir-Tir, by szybko many nie tracić. Aktualnie jedyne co mi zostaje to udać się do klasztoru, gdzie będzie czekał na mnie kowal i chyba pierwszy raz skorzystałem z nasycenia i muszę przyznać, że całkiem niezły pasek mi się wylosował. Albo tak mi się wydaje. Do tego wszystkiego chcemy jak najszybciej dostać się do katakumb na poziomie czwartym, aby dostać się do bossa tego aktu. Osobiście trochę biegania mnie czeka, ale dla was to chwila, moment i jesteśmy. Po drodze oprócz ogromnych zastępów wrogów nie było niczego szczególnego, więc możemy sobie darować tę drogę i od razu przejść do bossa. Tym buildem to przynajmniej szybko idzie z tymi bossami, albo bardziej nie potrafiłem dobrze zoptymalizować poprzedniego, to jest bardziej prawdopodobne.
W każdym razie akt drugi, czyli wynajmujemy najlepszego najemnika. Niekiedy wchodzicie do kanałów pod miastem, aby pozbyć się tam zła, które się tam zagnieździło. Czytaj szkielety, szkielety i ostatecznie jakieś mumie. A sam miniboss jest super, gdyż daje nam księgę umiejętności, a darmowym punktom umiejętności nie patrzy się w zęby. Pora wyruszyć na poszukiwania potrzebnych rzeczy do przejścia tego aktu. W salach nieumarłych mamy kostkę Horadrimów, czyli giga O P rzecz. W robaczym gnieździe kostur. Gorzej będzie z tym miejscem, kiedy będę grał pod młotki, ale to zmartwienie dla przyszłego mnie. Teraz to mnie tylko interesuje, by wykonać poziom normalny i to dosyć szybko. Na sam koniec zostaje jeszcze świątynia żmijaszponów i ukryty tam medalion. A dodatkowo w ten sposób naprawimy światło na świecie, bo Tyrael oczywiście nie zapłacił rachunku. No, wiecie jak to jest. Gdy już wszystko wykonamy, możemy udać się do pałacu, szybki bieg i witamy tajemnicze sanktuarium. Więc jeśli gracie w Diablo cztery, to będziecie czuć się jak w domu, jednym słowem pełno kozło ludzi. Tylko tutaj mamy czerwone, a i jakiegoś tam maga. Dostajemy się do kanionu, następnie do grobowca i robota z bossem aktu drugiego. Pierwszy sprawdzian postaci dla nowych graczy, Duriel był i go już nie ma. Po czym ratujemy Tyraela. Tak to się właśnie kończy, kiedy nie płacicie rachunków. Niemniej jednak rozpoczynamy akt trzeci, bieganie po bagnach. I jak zawsze mam nadzieję, że dobrze mi się bagna utworzą. Od razu wam powiem, że tak nie było, ale dla was to żaden problem, to ja muszę się męczyć w tej lokacji. Wy po prostu możecie zobaczyć, jak wykonuję wszystkie zadania, jak zbieranie statuetek, innym razem walka z pająkami, tylko to nie ta jaskinia. W kolejnym podejściu wybrałem już dobrą jaskinię. Zdobyłem oko, a po chwili wybrałem się po mózg. Trochę musiałem się nachodzić za tym, ale tylko trochę. W międzyczasie oddałem wszystkie możliwe zadania i otrzymałem miksturkę na życie. No tak, to nie jest nic fajnego. Mamy również wielkie drzewa jako strażników Kurast, ogromne podziemia oraz wielkie nietoperze, a na sam koniec serce Khalima. Czyli już prawie wszystko. Obecnie muszę odnaleźć teleport i mogę się udać do Rady, z którą poszło mi naprawdę szybko. Zobaczymy, czy na następnych poziomach trudności pójdzie mi równie prosto. Otwieramy przejście do Mephisto, po czym udajemy się w jego stronę, eliminujemy pobliskich przeciwników i przechodzimy do samego starcia z bossem. Utarczka ta trochę zajęła, plus wróg był mocno skupiony na moim najemniku, więc tylko trzymałem shift i klikałem w przyciski od jednego do czterech. Przyznam wam, że nawet całkiem dobre rzeczy otrzymałem. Wyruszamy w bój i muszę przyznać, że walka w tym akcie zaczyna być powolna, a do tego wszystkiego mało przyjemna. Wychodzi na to, że jest to idealna okazja do zmiany buildu na Heimerdingera. Czyli Akara, resetujemy umiejętności, inwestujemy wszystko w młotek i w synergię. Tylko zapomniałem kolejności, przez co build nie będzie optymalny. Ale nie jest tak źle, to ja będę się męczył, nie wy. Bądź co bądź, walki stały się dużo przyjemniejsze, acz mogły być bardziej przyjemniejsze, gdybym zamiast witalność wydał w aurę koncentracji. Ale dobra, później się zorientowałem, że coś jest nie tak, do tego walka z Izualem, aby zdobyć darmowe dwa punkty umiejętności do wydania i schodzimy do miasta płomieni, gdzie czeka na nas Kowal.
Do tego Sanktuarium Chaosu. Początkowo niszczymy sługi Diablo, trochę walki tutaj na nas czeka, ale z młotkami idzie naprawdę przyjemnie, ponieważ obrażenia grupowe są cudne. Gorzej tylko, kiedy młotek w nich nie trafi, ale wystarczy, żeby trafił, wtedy będzie git good. A po pokonaniu wszystkich sług nadszedł czas na tytułowego bossa. Oponent sam w sobie prosty, jedyne na co trzeba uważać to na jego pioruny, które potrafią nam zjechać życie do zera. Ale gdy ominiemy pierwszą sekundę ataku, reszta piorunów praktycznie nic nam nie robi. Zagrożenie zażegnane, czyli rozpoczynamy akt piąty, a zarazem D L C. Na chwilę obecną będziemy mieli wielkie lokacje z ogromnymi ilościami przeciwników. Plus dają z siebie naprawdę sporo doświadczenia, więc jest to świetna okazja do złapania kilku poziomów i jeszcze bardziej podkręcenia swojej postaci. Jak zwykle, ratujemy Anię, tylko co ona tutaj robi, tego ja nie wiem. Wkrótce udajemy się do pobocznej lokacji, gdzie czeka na nas walka z nekromantą i pełną ilością plebu. Także tak, nekromanta już nikomu nie będzie zagrażał. Wracamy na lodowy trakt i czas się udać na drogę starożytnych. Pokonać również musimy samych starożytnych. Kolejny sprawdzian postaci, ale jeśli umiecie, a pewnie lepiej umiecie tworzyć postaci ode mnie, to sprawa z nimi będzie trywialna. Na sam koniec czeka nas przebijanie się przez trzy podziemia, aby dostać się do tronu zniszczenia. Co więcej, w tym miejscu pozbywamy się pięciu fal Bala. Najpierw przeciwnicy z aktu pierwszego, idziemy tak aż do aktu czwartego. Na sam koniec dostajemy przeciwników wyjątkowych z aktu piątego, którzy mogą być problematyczni, chociaż dają z siebie sporo doświadczenia, więc nie jest tak źle. Na koniec zostaje już tylko czysta formalność, czyli sam boss. Trochę nad tym ubolewam, że w Diablo dwa bossowie poniekąd są prościi niż niektóre zwykłe mobki, w szczególności te, które nakładają na nas klątwę i jeszcze mają buffy do ataku. Bala nie ma, czyli co? Wracamy do Tristram. Zbieramy nogę Witra i otwieramy portal do krowiego poziomu, tylko po to, aby uzyskać kryształowy miecz na cztery miejsca. Z lekka będzie trzeba powalczyć z tymi krowami, poziom praktycznie nie leci, ale tutaj bardziej ważne są przedmioty. W każdym razie plan jest prosty, musimy znaleźć wcześniej wspomniany kryształowy miecz, bądź też jego zwykłą białą bazę i udać się do kowala w akcie piątym, a to wszystko po to, żeby zrobić ducha. To jeszcze duch w tarczy i będzie git. No dobra, tak jeszcze dodatkowo pokazuję mój ekwipunek oraz wszystkie statystyki dla zainteresowanych i zaraz przechodzimy na poziom koszmarny i zaczynamy zabawę od nowa. Tyle, że przeciwnicy będą znacznie silniejsi. Rozpoczynamy zabawę na wyższym poziomie. Jak dobrze wiecie, bądź też nie, musimy znowu przejść grę od nowa, tylko tak jak wspomniałem, niektórzy przeciwnicy będą silniejsi, plus będą posiadali odporności na pewien typ ataku. Poza tym robimy dokładnie te same zadania, jak oczyszczanie jaskini, pozbycie się orlicy i zmagania z kolejnymi elitkami dla doświadczenia. Może żeby się nie powtarzać i nie mówić ciągle o tym samym, bo już dobrze wiecie, co będę robił, to przypomniałem sobie, jak to jest na wyższym poziomie. Miksturki coraz bardziej będą potrzebne i od czasu do czasu przeciwnicy straszyli mnie wielkimi obrażeniami. Jednak zapomniałem, że ten poziom taki wcale prosty nie jest, gdy nie grasz postacią dystansową. Mimo wszystko, szybko i tak z tym pójdzie. Zgadnijcie, kogo po raz kolejny musimy ratować. Dokładnie tak, znowu tego samego pana. Na koniec Tristram robimy wielką imprezę z młotkami, ale latają. Jednakowoż musimy odwiedzić naszą ulubienicę, czyli hrabinę, i będziemy z nią się witać nie raz. Ja wszystko rozumiem, jednak runy to rzecz kluczowa i bardzo ułatwiają grę. Stworzymy ładną broń drzewcową dla najemnika i będzie nieograniczona potęga z maną.
Ciekawe, chyba dość dobre buffy trafiłem. Na pewno są lepsze od moich obecnych. Właśnie w tym miejscu zorientowałem się, że trzeba było zainwestować w koncentrację, ponieważ daje to spore bonusy do obrażeń. No tak. To jak? Więcej hrabin. No dobra. Kowala też czasami możemy zrobić. A jak nie, to zawsze jest możliwość oczyszczenia reszty miejsc. Naprawdę, całkiem sporo jest tutaj tych wszystkich przeciwników. Momentami trzeba oczyścić okolice, aby mieć pustą arenę z bossem, dzięki czemu nie będziemy musieli się martwić przeciwnikami za plecami. Jeszcze szybciej poszło niżeli na normalnym i to ja lubię. W akcie drugim ulepszamy naszego najemnika, aby miał święty mróz. Zamrażanie przeciwników oraz kontrola tłumu jest bardzo ważna. Niekiedy otrzymujesz ogromne obrażenia, ale tak to jest w tej grze, że strzelcy nie są, albo z ich punktu widzenia są perfekcyjnie zbalansowani. Oj, nie lubię strzelców w tej gierce, oj nie. Do tego wszystkiego potrzebujemy księgi umiejętności i możemy biec po raz kolejny po potrzebne nam rzeczy. Kostkę już mamy, więc od razu odwiedzamy robacze gniazdo. No tak. Trochę to zajmie, jeszcze trzeba podejść giga blisko, by ich trafić tym młotkiem i dobrze się ustawiać. Dobra, ja po długich minutach, wy po szybkich sekundach możecie zobaczyć, że wreszcie mi się udało i kostur został zdobyty. A kiedy sobie tak walczyłem, okazuje się, że Tyrael po raz kolejny nie opłacił rachunku. Ja to z nim nie wytrzymam, no nie nauczy się. Znowu musimy przywitać żmijoszpony i kościotrupy, odnaleźć amulet, naprawić światło, a jeszcze ten anioł jest potrzebny, ale zaraz do niego przejdziemy. Wszak to ja muszę pokonać hordy wrogów w pałacowych piwnicach. Jeszcze bieganie i błądzenie w sanktuarium na mnie czeka. I jeszcze więcej kozłoludów. Na koniec mak. Siemka po raz drugi, jak tam życie? Krypta, grobowiec, jak kto woli. Również skrywa sporo przeciwników, ale jest to też świetne miejsce do levelowania, więc trzeba korzystać z takich prezentów jak ten. Akurat jeszcze jeden poziom zdobędę i można wybrać się do paskudnego robaka. Duriel, walka bardziej irytująca, bo jak mnie uderzy, to mnie odpycha i psuje mi młotki, muszę znowu do niego podejść. Następnie to powtórzyć kilka razy. O, patrzcie, kogo tutaj mamy. Płyniemy na bagna, spokojnie. Tym razem bagna wylosowały się jeszcze gorzej. Właśnie przez tę grę znienawidziłem bagna w grach. Ostatnio mi się to oczywiście zmieniło, aczkolwiek jak będę dłużej grał w te Diablo dwa i te bagna będą się dalej tak losować, to może nieciekawie z tym być. Zresztą zbierzmy rzeczy i kończymy ten akt. A to jest ciekawy traf, szkoda tylko, że te buty są eteryczne. Miałbym niezłe buciki, ajajaj. Wracając jednak do zbierania wszystkich potrzebnych rzeczy i walki z kolejnymi zastępami wroga, to trochę naszła mnie ochota, aby zagrać nekromantą pod samony. Stanąć w miejscu, od czasu do czasu jakąś klątwę rzucić i obserwować, jak moja mała armia robi wszystko za mnie. Jeszcze takie pytanie do was. Chcielibyście zobaczyć jakieś inne odsłony Diablo, czy dwójeczka wystarczy i nie ma co? No dobra, jedyneczkę jeszcze możemy ograć, ale trójka i czwórka... Może nie, dobra, nie było pytania. Po drodze do rady nie było żadnych problemów, od kilka mniejszych przeciwników, od czasu do czasu jacyś więksi wrogowie wielcy jak drzewo. A na koniec została rada, z którą walczyłem już bardziej spokojnie i ostrożnie i nie wbiłem się do środka, a bardziej starałem się, żeby to oni przyszli do mnie. Na koniec tworzymy korbacz i otwieramy przejście do bossa aktu trzeciego. A takich przeciwników to ja lubię. Wielcy, ogromni, więc i duże hitboxy mają, przez to często obrywają młotkiem. A na samo doświadczenie z nich również nie możemy narzekać. Do tego wszystkiego zostali jeszcze magowie i czasami trzeba uciekać portalem, by najemnika nie stracić, bo praktycznie jak zawsze mam problemy z kasą.
Może gdybym zbierał wszystkie rzeczy albo farmił bossów, to takich problemów bym nie miał, ale co tam. Skupmy się na bossie, a nie czekaj. To może wiecie co, przejdźmy do aktu czwartego. Bardzo szybki akt i musimy zrobić po raz kolejny to samo, czyli przejść przez lokację, pokonać Izuala dla umiejętności, rozbić kamień dusz w piekielnej kuźni, a na sam koniec pokonać tytułowego bossa i raczej nie muszę wam mówić, że było tutaj sporo przeciwników, raczej nie. A i tak, tym razem planuję przejść piekło, bo tak jak widziałem, chcecie, żebym wam pokazywał wszystkie poziomy i nie nudzi wam się giereczka. Aczkolwiek na początku myślałem, że jeżeli wam nagram dwa razy to samo, to już za trzecim razem nie będziecie chcieli tego oglądać, a tu proszę, miła niespodzianka, więc od teraz będę za każdym robił wszystkie trzy poziomy trudności. Jednak najważniejsze w tym wszystkim jest to, że Diablo został pokonany, a my możemy wyruszyć dalej. Akt piąty i ostatnia prosta do rozpoczęcia najwyższego poziomu trudności. Tutaj to dopiero się imprezy rozkręcają i tylu przeciwników tutaj jest. Jednak wiadomo, to wszystko jest z plusem dla nas, im więcej doświadczenia, tym lepiej. Zawsze będzie ciut prościej na wyższym poziomie trudności, chociaż mam i tak z nim obawy. Pokonajmy co wszystkich przeciwników i można udać się do kryształowego przejścia, gdzie trzeba znaleźć trzy miejsca. Po pierwsze, miejski portal, oczywista oczywistość. Po drugie, zejście niżej, gdzie będzie Ania do uratowania. No i po trzecie, a zarazem ostatnie, odnaleźć przejście do lodowego traktu. Jednak zanim przejdziemy do realizacji trzeciego punktu, to najpierw trzeba odnaleźć poboczną lokację z nekromantą. Jeszcze do tego wszystkiego od tego momentu chyba nekromanta używa wybuchu zwłok, co jest bardzo niebezpieczne. Jeszcze nie tak bardzo niebezpieczne jak na piekielnym, ale już teraz może to sprawić problemy. Jednak gdy już go dorwiemy na blisko, sprawa zostanie szybko rozwiązana. Wracamy na lodowy trakt, kilka elitek do pokonania czeka na pewno, po czym przechodzimy do drogi starożytnych, gdzie sytuacja wygląda bardzo podobnie. Nie wiem jak dla was, ale mnie naprawdę bardzo męczy kryształowe przejście, lodowy trakt oraz droga do starożytnych. Bardzo podobne są wręcz identyczne te lokacje. W sumie w Diablo dwa jest dużo takich podobnych lokacji, jednakowoż nie będę ukrywał, że te najbardziej mnie ze wszystkich męczą. Uwaga na starożytnych, albo bardziej na tego jednego niebezpiecznego pana, który uwielbia walnąć kręciołka i zadać ogromne obrażenia. To jak, kolejne trzy poziomy w dół. Niszczymy Bala i rozpoczynamy zabawę po raz kolejny na nowo. Tylko najpierw to ja muszę pozbyć się kolejnych fal przeciwników. Bal w sumie jest świetnym miejscem do levelowania poziomu. Tylko przyznam wam się, że niezbyt chce mi się grindować bossów. Jak wypadnie mi potrzebny przedmiot, to wypadnie, a jeśli nie, no to zawsze mamy słowa runiczne. Na koniec Bal, a jak nie chcemy się zbawić z jego kopią, to możemy udać się portalem miejskim do miasta, chociaż wy to pewnie dobrze wiecie. Więc przejdźmy do ostatecznego starcia. Trochę młotków i po robocie. Przynajmniej jakiś tytuł ładny dostałem. To jeszcze na koniec szybka farma na krowach, chociaż prócz Nefluma to nie zrobiłem niczego ciekawego. Jeszcze oficjalnie pokazuję moje wyposażenie oraz umiejętności, z którymi skończyłem poziom koszmar. Z drugiej strony to ten Neflum jest trochę spóźniony, cóż, runki nie wypadały jak chciałem. A sam tego nie grindowałem, więc wyszło jak wyszło. Tak czy owak, przejdźmy do poziomu piekielnego. Nie będę ukrywać, że mam ogromne problemy, dlatego zmieńmy z Players osiem na Players jeden.
Najgorsi są strzelcy, takie obrażenia zadają, że to szok. Chwila nieuwagi i nas nie ma. Poza tym jest w miarę spokojnie. Jeżeli słowo spokojnie rozumiemy jako to, że przeciwnik jednym uderzeniem potrafi nam zabrać połowę życia, to tak, jest spokojnie. Obecnie z mojego agresywnego stylu gry zostałem zmuszony do przerzucenia się na defensywny. Niestety już nie mogę wlecieć w sam środek zamieszania i mieć nadzieję, że jakoś to będzie, bo taka decyzja powodowała to, że praktycznie traciłem życie do zera. Ale spokojnie, jeśli upadnę, to wam to pokażę, a zapewne nieraz się taka sytuacja znajdzie. Moja obecna strategia była prosta. Wyciągałem przeciwników pojedynczo, bądź też rzucałem kilka młotków, ucieczka i znowu kilka młotków. Tylko na hrabinie poczułem się zbyt pewnie i skończyło się to tylko w jeden sposób. No tak. Kolejna próba była już znacznie lepsza. Innymi razy dostajesz uderzenie za osiemset życia. Jak kowal z łapy walnie, to nie ma przebacz. Nawet czasu na reakcję nie miałem. Od tego momentu zacząłem się bardzo bać tej giereczki i grałem bardzo asekuracyjnie i zastanawiałem się kilka razy, czy ja na pewno chcę podejść do tej osoby. Może lepiej trzymać się na dystans i rzucić tymi młotkami. Problem był jednak ze strzelcami, bo z nimi musiałem zaryzykować, dlatego często się w nich wbijałem, rzucałem kilka młotków, a następnie uciekałem i leczyłem się do fulla. Ta, jeszcze się zdziwisz. Prócz kontynuowania wszystkich zadań i powolutku kroczenia do przodu, duże problemy również sprawiali mi splamieni, którzy jak uderzyli mnie kulą piorunów, to dostawałem ogromne obrażenia. Często kiedy otworzyłem drzwi, to nie wchodziłem przez nie, tylko czekałem, aż przeciwnik przyjdzie do mnie. Trochę gierkę przez to sobie wydłużałem i nagranie z piekła trwa tyle samo co z normala i kosza razem wzięte, ale był to bezpieczny sposób grania. Z bossem nawet nie chciałem ryzykować, w związku z tym oczyszczałem całą arenę, a dopiero potem myślałem na temat walki. A sam boss był dużo prostszy niżeli droga do niego. Akt drugi, czyli kanały i masa szkieletów łuczników. Koledzy są bardzo niebezpieczni, a w szczególności wtedy, kiedy zajmą jedyne przejście w ciasnym korytarzu i trzeba do nich zrobić kilka podejść. Cała reszta przeciwników problemem nie była. Dobra, pora na najgorsze, czyli musimy udać się do robaczego gniazda, aby zdobyć potrzebny kostur. Nie pytajcie, ile ja czasu tu spędziłem, ile miksturek spożyłem, kiedy jeden skarabeusz z prądem nie dopadł. Żeby jeszcze te życie się szybciej regenerowało, ale nie. Jednak, gdy udało mi się to w końcu zrobić, najgorsze już jest za mną. Naprawdę, aż przyjemnie taki młotek teraz odpalić na otwartym polu i widzieć jego pełny potencjał. Jeszcze były żmijoszpony, z nimi problemu nie było oprócz nieumarłych nekromantów, którzy mieli odporność na magię, a mój najemnik wcale mi z nimi nie pomagał, bo wolał ciągle atakować nowo co powstałe szkielety. Taka to robota z tymi najemnikami. W piwnicach jak zwykle nie ma niczego ciekawego, a sanktuarium czyściło się naprawdę przyjemnie. Nawet za pierwszym razem odnalazłem maga, więc świetnie. Po czym czekała mnie oaza, sporo przeciwników, dodatkowo sam grobowiec, tutaj problemów też nie było, tylko uciekałem przed nekromantami, bo tak jak wspomniałem, mój najemnik wcale mi z nimi nie pomagał, a ja nie miałem jak ich pokonać i podstawa, bossowie łatwiejsi niż droga do nich. Chwilę później rozpocząłem akt trzeci i co tu się działo, to dopiero jest zabawa. Pomieszane przejścia, pełno przeciwników, ogromne i długie lokacje i momenty, kiedy w dżungli łupieżców nie mogłeś iść po kolei, bo okazywało się, że były dwie dżungle łupieżców. Dokładnie to była jedna, tylko przejście było z dwóch różnych stron i na przykład nie mogłem wejść sobie do jednej jaskini i potem pójść od razu do bazar, tylko raz musiałem wejść od strony lasu pająków, a innym razem od wielkich moczar. Ta, bardzo tego nie lubię, kiedy mi się tak mapa wygeneruje, no ale co zrobisz, musiałem jakoś przeżyć z tym. Nie wspomniałem o tym, ale część z was na pewno to zauważyła, ale od momentu wejścia w piekło zawsze miałem przy sobie fioletowe butelki. Naprawdę, za często miałem sytuację, gdzie praktycznie spadało mi życie do zera. Obok, a niekiedy nawet dookoła mnie było mnóstwo przeciwników. Ja naprawdę nie chcę wiedzieć, ile razy mnie te buteleczki uratowały. Do tego najpierw znalazłem bazar, dopiero później podziemia. Wymaksowałem również wszystkie synergie z młotkiem, więc reszta będzie inwestowana w tarczę. Jednak jak sobie teraz o tym wszystkim pomyślę, o tym moim paladynie, to źle wydałem punkty. Więcej w zręczność powinienem jednym słowem zainwestować, żeby szansa na blok była wyższa, a co za tym idzie, częściej wpadał. Może wtedy giereczka byłaby dużo przyjemniejsza, ale nieważne. W końcu Diablo wymasterujemy i będzie perfekcyjny balans. A jeszcze innym razem otwieracie losowo portal, a później się okazuje, że to był kluczowy portal. <laughs> Ja to czasami szczęście mam. Taki bez portalu kawał bym musiał biec, a tutaj proszę bardzo. No, szczęście jak się patrzy. Jeszcze mamy łupieżców w wersji kościotrupy, których nie cierpię, gdyż zadają tak wielkie obrażenia, że jak ja ich widzę, to zawsze zawału przez nich dostaję. Przede wszystkim długą, a zarazem powolną drogą udało mi się dotrzeć do celu. Zostały mi jeszcze kanały pod bazarem, których bałem się najbardziej. Właśnie w tym miejscu najczęściej spotykałem te małe, szybkie szkielety, które biją za całe życie. Świetną jednak wiadomością było to, że nie spotkałem tam ani jednego takiego szkieleta. Świetnie. Idąc dalej, musiałem w pierwszej kolejności pokonać wszystkich dookoła członków rady, bo biegało tam za dużo przeciwników, wiecie, tych różnych magów i tych czarodziejek, i jakby te wszystkie obrażenia się skumulowały w jednej chwili, to mogłoby być nieciekawie. Z samą radą również nie ryzykowałem i wyciągałem ich z dala od swoich kumpli. Kolejnym krokiem było otworzenie Kazachstanu i na początku uciekałem. Dokładnie tak, uciekałem przez cały pierwszy poziom z powodu takiego, że byli tutaj praktycznie same małe szkielety. Po kilku walkach naprawdę znudziło mi się to i nie chciałem, żeby ta lokacja trwała godzinami. Dlatego aura wigoru i biegniemy. Drugi poziom był już znacznie przyjemniejszy. Wielcy przeciwnicy, czasami jacyś magowie. Ostatni trzeci poziom, jak to on, kilku członków rady, do tego magów i sam Mefisto. Wiecie co? Na bossa to powinny pójść te małe kościane łupieżce, a nie jakiś tam Mefisto. On to przy nich jest spacerkiem. Akt czwarty, czyli coraz bliżej końca męczarni. Szybko przynajmniej znalazłem zejście. Szczęśliwie nie spotkałem dużo duchów, co piorunami atakują, dzięki czemu lokacje były przyjemne, bo z nimi walka była świetnie, perfekcyjnie zbalansowana. Już wiem, jak się czują moi oponenci w Bannerlordzie, cała reszta była przyjemna. Na spokojnie pokonałem upadłego anioła, do tego zbrojmistrza, szybko padł, kamień został rozłupany, cała reszta przeciwników po drodze była mało znacząca, albo nie zabierali mi za dużo życia, bądź też ustawiali się tak, że mój młotek ich szybko niszczył. Tutaj zacząłem się ponownie czuć zbyt pewnie i trochę się zapomniałem, że przecież gram na najwyższym poziomie trudności. No i pewnie wiecie, jak się to skończyło. Wbiłem się w sam środek zamieszania i gra mi szybko przypomniała, gdzie jest moje miejsce w szeregu. <laughs> No tak.
Od tego momentu wróciłem do bezpiecznej gry. Wyciąganie przeciwników pojedynczo, najpierw oczyścić całą lokację, a dopiero potem aktywacja piedestału. W dodatku zawsze gdzieś w pobliżu był portal otworzony, żebym znowu nie musiał takiego dystansu przemierzać. Chociaż dzięki wigorowi nie było najgorzej. Sam Diablo to sprawa trywialna. Byle zrobić unik pierwszego pioruna, a reszta, tak jak wspomniałem na początku, nic nie robi. Nie mam pojęcia, czemu tak działa, ale tak działa, więc to wykorzystuję. Nadszedł czas na D L C i ostatniego bossa. Tylko tutaj pojawił się mały problem. Była tu masa przeciwników, z którymi się męczyłem i walczyłem dość długo, ale nie jest to ważne. Kiedy dochodziłem do momentu z nadzorcą, za każdym razem gierka mi crashowała. Przez co gra się nie zapisywała i cofała mnie jakby do momentu wejścia aktu piątego. W sensie, jakbyście dopiero pokonali Diablo i weszli do aktu piątego. Mówię sobie spoko, dobra, czasami się tak zdarza, ale dwa, trzy, cztery razy, no co jest? I naprawdę nie miałem tego jak kontynuować, bo co podejdę do nadzorcy, to łapię crasha. Jeżeli mieliście coś takiego w podobie, to dajcie znać, albo jak wiecie jak to rozwiązać, to również mi napiszcie. Niestety, no nie mam jak pokonać Bala. Sanktuarium przez to upadnie. Cóż, nie zawsze wszystko dobrze się kończy, a my jeszcze się spotkamy.